Bez urazów jesteśmy w tym okresie. Na szczęście, że wszyscy się trzymamy i oby tak było do końca.
No, był to kolejny ciężki tydzień, ale jestem zadowolony przede wszystkim z tego, że obył się bez kontuzji, że wszyscy jesteśmy zdrowi. A sparring dzisiejszy, no, był to kolejny element okresu przygotowawczego. Chłopaki wybiegali, powalczyli i o to dzisiaj chodziło.
Wiadomo, jeszcze jest początek przygotowań, gdzie mocno pracujemy od poniedziałku właśnie do soboty. No i nogi są ciężkie, nawarstwia nam się, no i po prostu zaczynamy kolejny tydzień kolejnymi przygotowaniami.
Kolejny mecz, w którym dzisiaj chyba 10 młodzieżowców było na boisku. Ocena tych młodych chłopców, jak wypada?
Pozytywnie, pozytywnie. Wiadomo, że no, nie wszyscy będą grać, no bo to jest normalna rzecz. Natomiast dzisiejszy sparring pokazał, że jest moc i to jest obiecujące.
Na pewno ten drugi sparring możemy ocenić pozytywnie. No, nogi są ciężkie, nie ma się co ukrywać, że ten okres 3 tygodni jest bardzo trudny dla nas, ale taki ma być. Musimy się bardzo dobrze przygotować do sezonu i musimy przede wszystkim być dobrze wybiegani. I dzisiaj myślę, początek jeszcze był taki dosyć ciężki, bo te nogi gdzieś nas nie nosiły, z czasem rozkręcaliśmy się i myślę, że ten mecz, tą połówkę możemy zaliczyć do udanych. Najważniejsze, że nie tracimy bramek, a jak jeszcze się uda coś strzelić, to tym bardziej fajnie.
Wiedzieliśmy, co mamy grać, podchodziliśmy do zawodników, próbowaliśmy odebrać piłkę i od razu na bramkę, więc myślę, że wyglądało to w miarę dobrze.
Jak wyglądamy zdrowotnie? Tutaj chyba pytanie tylko o to, co z Mateuszem Makiem.
Mateusz był dzisiaj, jest, już zaczyna treningi, także on jest prowadzony indywidualnie, a poza tym, tak jak powiedziałem, bez kontuzji, także jesteśmy zadowoleni.